Cześć! Dzisiaj zerkniemy sobie na nowe sety, które się pojawią z nowym chapterem Greymoor. Obadamy wszystkie sety dostępne z nowej strefy, craftingu oraz oczywiście z nowego triala Kynes Aegis. Pamiętajcie tylko, że jesteśmy na serwerze testowym i niektóre rzeczy mogą się jeszcze odrobinę pozmieniać. No to idziemy. Zacznijmy od Overland setów, czyli ekwipunków, które znajdziemy w całym Western Skyrim. Pierwszy secik to Winter's Respite. Jest to Light Armor set, dodaje Magicka Recovery, ponad 2000 Magiki i działa w taki sposób, że jeżeli użyjemy jakiegoś Ground AoE, czyli jakiejś umiejętności, która utrzymuje się na ziemi przez jakiś czas, to powstaje taki zmrożony okrąg, który leczy wszystkich przez 10 sekund co sekundę, póki w nim stoimy. A efekt można otrzymać raz na 10 sekund, czyli właściwie za każdym razem, kiedy się skończy. Secik sam sobie jest ok, można wykorzystać, kiedy są jakieś kłopoty z przeżywalnością. Drugi secik to Venomous Smite, jest to Medium Armor, dodaje dwa razy Weapon Crit, Weapon Damage i kiedy zadamy Crit Damage, zostawia na ziemi taką parującą plamę, która zadaje 3300 Poison Damage'u przez 10 sekund. I obrywają od niej wszyscy, którzy w niej stoją. Sam efekt można powtórzyć po 15 sekundach. Wygląd tego efektu jest całkiem fajny, natomiast jako set jest po prostu w porządku. Nic specjalnego, taki przejściowy bym powiedział. Dużo zależy od ilości naszego crita, żeby się pojawił efekt. Trzeci set to oczywiście Heavy Armor, nazywa się Eternal Vigor. I co on tutaj nam daje? Magicka Recovery, Stamina Recovery, Health Recovery. I co ciekawe, przywraca nam 330 staminy i magiki, kiedy ilość punktów naszego życia jest powyżej 50% i przywraca ponad 1000 HP, kiedy nasze życie jest poniżej 50%. Sam set nie posiada żadnego wizualnego efektu, natomiast jest to set głównie skupiony na przywracaniu naszych zasobów. Wydaje się całkiem ciekawym wyborem na PvP albo kiedy mamy problemy z utrzymaniem magiki albo staminy, bo przywraca ich całkiem sporo. Dalej bierzemy się za nowe sety z craftingu, więc pamiętajcie, że można z nich zrobić dowolny typ armora. Na początek secik Stan's Favor i trzeba przyznać, że wydaje się grubo przegięty, no ale zobaczymy. Dodaję tak: weapon damage i spell damage, fizyczną i magiczną penetrację, znów weapon damage i spell damage. I słuchajcie tego, po złożeniu całego setu zwiększa się nasza fizyczna i magiczna penetracja o 13 300 punktów na przeciwnikach, którzy mają na sobie efekt off balance. Czyli wystarczy, że walniecie kogoś jakimś skillem, który nakłada efekt off balance i gotowe. Zyskujecie ponad 13K penetracji. Przyznam, że ilość penetracji, jaką tutaj dostajemy, jest ogromna. Lekkie przegięcie, nie wiem. Widzę jakieś zastosowanie tego setu gankerów na PvP, gdzie będą mogli wyskakiwać z ukrycia i trzepać ludzi. Albo na trash w trialach, żeby szybciej się przez niego przebijać. <laughs> Ciekawie się zapowiada. Zobaczymy, czy to tak zostanie. Kolejny craft set to Dragon's Appetite. Dodaje weapon damage, dwa razy stamina recovery, no i cały set zwiększa bleeding damage o 225 punktów Natomiast wszystkie ataki, które nie zadają bleeding damage'u, generują stacki Dragon's Appetite, które po zebraniu 10 leczą nas. Przyznam, że nic specjalnego, jak na moje oko typowy średniak, jeżeli chodzi o ekwipunek. Natomiast ostatni set craftingowy, Spell Parasite, dodaje nam Spell Damage, Spell Crit, Max Magicka i jeśli zadamy jakikolwiek damage, przywracamy 63 punkty Magiki co 1 czwartą sekundy. I przyznam szczerze, że tutaj nie mam za bardzo pojęcia, co autor tego setu miał na myśli. Jeśli każdy tick tych 65 przywracanych punktów by pochodził z różnych wrogów, za każde AoE, DOT i Direct Damage, no to ten set może być całkiem ciekawy, jeżeli chodzi o przywracanie zasobów. No zobaczymy. Ok, i na koniec wisienka na torcie, czyli oczywiście sety z nowego triala Kynes Aegis. Zobaczymy, co ciekawego przyjdzie nam zdobyć. Z nowego triala zdobędziemy 4 sety. Pierwszy set to Roaring Opportunist, jest to Light Armor set i jest przeznaczony dla Magicka Damage Dealerów. Dodaje spell penetrację, fajnie. Oczywiście 5% Minor Slayer, spell damage. Wersja perfekcyjna posiada dodatkowy stat, dodaje 1100 Magiki więcej. W zwykłej wersji, takiej z normala, tego nie będzie. I działa tak, że kiedy uderzymy heavy atakiem we wroga, na który nałożony jest off balance, cała 12-osobowa drużyna dostaje buffa na 10 sekund, który zwiększa zadawany damage o 15% w dungeonach, trialach i arenach, no i można go powtarzać co 22 sekundy. Działającego buffa widać po tej niebieskiej poświacie na rękach. Zestaw wydaje się interesujący, szczególnie dla drużyn, które składają się z Magicka DD. Ewidentnie widać, że deweloperzy próbują nas zachęcić do korzystania z heavy ataków. No zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać podczas walki, gdzie różnie może być z tym nakładaniem off-balance na wrogów. Kolejny trialowy set to Yandir's Might, Medium Armor dla staminowców. Dostajemy weapon damage, 5% Minor Slayera, Stamina Recovery i fizyczną penetrację, ale tylko w wersji perfekcyjnej. I kiedy zadamy crit damage, nabijamy stacka Giant's Endurance, który zwiększa nam przywracanie staminy o 100 i takich stacków możemy nabić maksymalnie 5. I teraz tak, do tego kiedy zadamy heavy attack, usuwa nam ten stack Giant Endurance i w zamian daje nam buffka na 10 sekund, który zwiększa nasz weapon damage o 158 punktów za każdego wcześniejszego nabitego stacka z critów. Wygląd jest naprawdę fajny. Jak tylko nabijemy kilka critów, robimy heavy attack i widzimy elektryczny efekt na naszych rękach. Super to wygląda. Co do samego zestawu, znów kolejny set, który zachęca nas do korzystania z heavy attacków, tym bardziej, że dzięki temu setowi możemy zwiększyć sobie weapon damage o łącznie 790 punktów na 10 sekund. Więc ilościami stacków będziemy decydować, o ile zwiększymy sobie damage. Ciekawy set, zastanawiam się, jakby się sprawował na buildach opartych na samych heavy attackach. Jedziemy dalej. Kain's Wind, Light Armor set dla healerów. Mamy tutaj Magicka Recovery, Minor Aegis, który zmniejsza otrzymywany damage o 5%, 4% zwiększenie leczenia i w perfekcyjnej wersji znów będzie Magicka Recovery. I teraz, kiedy kastujemy jakąś umiejętność albo wypijemy potkę, to w miejscu, w którym staliśmy, tworzymy takie jakby pole, które utrzymuje się na 4 sekundy i przywraca 500 staminy i magiki co sekundę wszystkim, którzy w tym stoją, a sam efekt można powtarzać co 10 sekund. Widać, że to taki mocno supportujący set do przywracania zasobów drużyny, więc może się przydać, jeżeli gdzieś występują kłopoty z zasobami, tym bardziej, że obejmuje zarówno staminowców, jak i magicowców.
No i ostatni set w Roll's Command, Heavy Armor set dla tanków. Mamy tu 1000 staminy, 5% Minor Aegis, 1200 HP i 4% zwiększenie otrzymywanego leczenia w perfekcyjnej wersji setu. I teraz tak, kiedy zadajemy damage z heavy ataków, nakładamy na 10 sekund 15% zmniejszenie damage'u z otrzymywanych ataków na siebie i 5 najbliżej stojących członków drużyny, a efekt można powtórzyć co 28 sekund. Fajnie wygląda ten efekt, kiedy wykonamy heavy attack, mam nadzieję, że na członkach drużyny też go będzie widać. Natomiast co do samego setu, no cóż, na tankach i tak wykonujemy heavy ataki dla przywrócenia zasobów, więc to jest ok, ale trochę za długo musimy czekać za powtórzeniem tego efektu. No i na rajdzie tylko połowa drużyny łącznie z nami będzie go otrzymywać, więc ten set jest taki sobie, bym powiedział. No ale cóż, ocenicie sami. No i tak się prezentują nowe ekwipunki setowe z rozdziału Greymoor. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobają nowe sety z Western Skyrim i czy na któryś się szczególnie szykujecie. Na dziś to tyle. Dzięki wszystkim za lajki i komentarze. Zachęcam gorąco do subskrypcji kanału i odwiedzenia mojego Facebooka. Znajdziecie tam na przykład sporo zapisów ze streamów. Pozdrawiam, cześć!